Witam Cię bardzo serdecznie na naszym kanale. Jeśli masz ochotę, to wciśnij subskrypcję i zaczynamy. Dlaczego Rozenek nie płaci Modestowi Amaro za wynajem domu? Co ujawnia w tej sprawie? Jako komentarz powiem, że Małgorzata Rozenek-Majdan żyje luksusowo. Wraz z rodziną zajmuje bajeczną willę w Wilanowie, której wynajem kosztuje 30 tysięcy złotych miesięcznie. Jednocześnie żali się, że żyjemy w czasach, w których polskim rodzinom jest coraz trudniej. Okazuje się, że gwiazda nie płaci za wynajem domu. Małgorzata w ubiegłym roku chwaliła się przeprowadzką do przestronnej willi. Wcześniej prezenterka i celebrytka wraz z mężem, trójką synów mieszkała w luksusowym apartamencie. Rodzinie brakowało miejsca. Tym bardziej, że Gosia ma jeszcze trzy psy rasy buldog francuski, Sisi, Lili i Mariankę i traktuje je jak własne dzieci. Jej zdaniem psy też muszą mieć przestrzeń, więc nie było innego wyjścia, jak zmienić lokum. Od czerwca ubiegłego roku Małgorzata Rozenek i Radosław Majdan wynajmują dom na warszawskim Wilanowie, należący do znanego restauratora Wojciecha Modesta Amaro. Okazała willa zaprojektowana przez Agnieszkę Amaro była jej oczkiem w głowie, a budowa przebiegła błyskawicznie w ciągu 11 miesięcy. Na pewnym etapie życia to była taka perełka i spełnienie wszystkich marzeń żony. Zresztą był to projekt błyskawiczny. Od momentu wbicia pierwszej łopaty do momentu, kiedy weszliśmy do domu z dziećmi i szczoteczki do zębów w łazienkach i wszystko było na swoich miejscach tak, że można było wszystkiego od razu używać. To było mniej niż 12 miesięcy. Żona jest niecierpliwa, mówił Wojciech w wywiadzie dla Jastrząb Post. Para jednak zdecydowała się na życie na wsi, gdzie prowadzą farmę i sami doglądają warzyw i owoców. Z uwagi na to, że oboje przeszli przemianę i są bardzo religijni, w ich nowej posiadłości znalazło się też miejsce na kapliczkę. Restaurator i jego żona postanowili wynajmować warszawski dom. Co miesiąc dostają za wynajem 30 tysięcy złotych. Jednak to nie Małgorzata Rozenek pokrywa koszty wynajmu. W najnowszym wywiadzie dla Faktu prowadząca Dzień Dobry TVN przyznała, że ona i jej bliscy mieszkają w bajecznej willi na zasadach barteru, więc wynajmuje ją dla nich firma, która płaci za wynajem. Nie ja wynajmuję, tylko firma wynajmuje dla nas. Gdybym to miała robić ja, to nie wiem, czy w swoim rozsądku bym się na to zdecydowała. Prowadzimy dom, w którym jest troje dzieci, więc to wszystko jest dla nas odczuwalne. Żyjemy w czasach, w których polskim rodzinom jest coraz trudniej, wyjawiła w rozmowie z Faktem Małgorzata Rozenek. Dziękuję Ci za uwagę, trzymaj się i do usłyszenia w kolejnym materiale.